Dziękuję Ci ogromnie za zaufanie, witam, dzięki, że jesteś tutaj. Kocham cytat, w którym Mark Twain mówi, że są dwa najważniejsze dni w życiu człowieka. Pierwszy, w którym się rodzimy, drugi, w którym się dowiadujemy po co. Po co ja i Ty jesteśmy na tej ziemi? Czy mamy talenty, czy ich nie mamy? Jeżeli mamy, jak ich użyć? Czy mamy powołanie, czy nie ma czegoś takiego powołania, czy to jest tylko dla nielicznych? Przed tym, jak wejdziemy w ten temat, przed tym, jak zaproszę Ciebie w kurs o powołaniu każdego człowieka, który mam ogromną przyjemność podarować Ci z głębi mojego serca, ponieważ uważam, że to jest jedna z najważniejszych kwestii Twojego życia. Dlaczego tak uważam? Od 12 lat pracuję z ludźmi, pomagając im wykrywać ich talenty, ich spełnienie, ich misje życiowe, z korporacjami międzynarodowymi, globalnymi na całym świecie, z CEO, z prezesami firm, z ludźmi takimi jak Ty i ja, którzy na co dzień zadają sobie pytanie, kim ja jestem, po co ja tu jestem, jak mogę być najlepszą, najbardziej szczęśliwą i spełnioną wersją siebie. I wiesz co? Zauważyłam coś. Na przestrzeni tych 12 lat zauważyłam, że wszystkie osoby, które przychodziły do mnie na sesję, łączy jedna rzecz, że na koniec dnia, na koniec każdej sesji dochodzimy, albo pośrodku sesji dochodzimy do jednego i tego samego sedna. I teraz zadam Tobie pytanie. Jeżeli jesteś ze mną, tu naszykuj sobie zeszyt, notes, nie wiem, weź teraz go do ręki, weź długopis, ołówek, czym lubisz pisać, zatrzymaj to wideo i odpowiedz sobie na pytanie, które teraz Ci zadam. Dlaczego ja tu jestem? Czego brakuje dzisiaj w moim życiu? Może jakiegoś uczucia, może czegoś, może chcę mieć awans, może chcę mieć lepszą pracę, może chcę mieć żonę czy męża, albo w ogóle pierwszy raz w życiu, a może ktoś chce mieć nowego żonę czy męża, ok? Czego Ci brakuje dzisiaj, że jesteś w tym kursie? Co takiego chcesz? Co takiego trzeba dodać do Twojego życia, żebyś w końcu powiedziała, to jest to. Albo żebyś powiedział, tak, teraz czuję to coś. Zapisz sobie, co to jest. Czy to jest nowy samochód, czy to jest może dom, którego pragniesz, może to są dzieci, może tak jak powiedziałam, to są różne relacje, może to jest ściśle związane z Twoją pracą. Zatrzymaj wideo i napisz swoje po co teraz. Okej. Zakładam, że zatrzymaliście, że masz swoje po co, że masz to coś, czego Ci w życiu brakuje, to coś, co chcesz mieć. I wiesz co? Sprzedam Ci teraz bardzo ważną tajemnicę. Że jeżeli zaczniemy, jak to się mówi po angielsku, dig deeper, dig deeper, dig deeper, czyli grzebać, grzebać głębiej, głębiej, głębiej i zadawać Ci pytanie, ale jak to już będziesz mieć, to co wtedy? Ale jak to już będziesz mieć, to co wtedy? Po co, po co, po co? To wcześniej czy później dojdziemy do odpowiedzi, której nie da się uniknąć, która brzmi następująco. Mogę się założyć, że brakuje Ci albo radości, albo spokoju, albo uczucia takiego właśnie spokoju, że możesz się rozluźnić i wszystko jest dobrze. A może brakuje Ci wizji, a może brakuje Ci właśnie takiej ludzkiej, prostej uczucia dobroci, troskliwości, miłości. Jeżeli to jest jedna z tych rzeczy, napisz sobie, co to jest, to jedno słowo albo może dwa. I to wszystko sprowadza się zawsze do stanu ducha. Sprowadza się do czegoś, co jednym słowem możemy nazwać spełnienie. Nie brakuje Ci dzisiaj sukcesu. A nawet jeżeli myślisz, że potrzebujesz sukcesu, to i tak to, czego pragnie Twoja dusza, Twoje serce, Twój umysł, to jest spełnienie. Ponieważ sukces bez spełnienia jest porażką ostateczną. Spotkałam bardzo dużo ludzi na swojej drodze, na sesjach, na warsztatach, po prostu w życiu, którzy osiągnęli ogromne sukcesy. Tylko po to, żeby się dowiedzieć, że to nie jest to, czego naprawdę pragnęło ich serce. Bo ich serce pragnęło radości, spełnienia, zadowolenia. I wtedy, jeżeli do spełnienia dodasz sukces, to jest prawdziwy, fenomenalny sukces. Prawda jest taka, że on jest możliwy tylko wtedy, kiedy łączymy trzy aspekty ludzkiego istnienia. Ciało, umysł i duch. Tak dużo się mówi o umyśle, tak dużo się mówi o ciele i tak mało się mówi o duchu. A jeżeli już, to w kontekście religijnym, w kontekście kościelnym, a ludzie nie do końca to mogą przetrawić i zastosować w swoim życiu. I dzisiaj w tym kursie ja będę do Ciebie mówić o rzeczach z Biblii, ponieważ one są niezbędne, żeby zrozumieć, jak funkcjonuje Twój duch. Będziemy używać tych cytatów, będziemy zanurzać się w Pismo Święte, ale nie po to, żeby nawrócić siebie na jakąś religię, nawrócić siebie na jakieś tradycje czy postępowania, tylko po to, żeby pokazać Ci, jak użyć instrukcji życia, a ja traktuję Biblię jako instrukcję życia, najlepszy podręcznik wszechczasów, do Twojego prawdziwego, niesamowitego spełnienia. Jak spełnienie, kiedy ja zrozumiałam, że chodzi o spełnienie, kiedy po tych setkach, tysiącach sesji ja i z trenerami, których szkoliłam, doszliśmy do wniosku, że na koniec dnia nam wszystkim chodzi o radość, dobroć, miłość, przyjaźń w swoim życiu, czyli owoce ducha. Zadałam sobie pytanie ze względu na to, że jestem osobą bardzo efektywną, osobą, która kocha, powiem wprost, wyciskać maksimum z czasu, z potencjału ludzkiego, swojego i ludzi dookoła mnie. Zadałam sobie pytanie, jak ja mogę pomóc szybciej zabierać ludzi do radości, do dobroci, do spokoju, do spełnienia, do tego, na czym im naprawdę zależy. Bo w momencie, kiedy ty to poczujesz w swoim życiu, to wtedy objawy zewnętrzne, które może dzisiaj ci się wydają, że ci to spełnienie dadzą, zaczną przychodzić same, to zacznie się dziać, bo dostajemy w życiu nie to, co chcemy, Dostajemy w życiu to, kim jesteśmy. Więc najpierw ty musisz się stać osobą radosną, spełnioną, pełną dobroci, pełną spokoju. I wtedy wszystko pozostałe z tego poziomu zacznie się wydarzać. Czy to ma sens? Jeżeli ma, proszę napisz mi w komentarzu, czy się zgadzasz ze mną, czy to ma sens. Dlatego zaczęłam ukierunkowywać swoje kursy, swoje działania bardziej na aspekt duchowy i stąd jest ten też kurs o powołaniu każdego człowieka. Bo jeżeli Ci dzisiaj brakuje wizji, to myślę, że po tym kursie dostaniesz nadzieję na wizję, ponieważ ktoś ma na Twoje życie fenomenalną wizję i mówi o tym na wielu, wielu, wielu wersetach w Biblii. I proszę, podchodź do tego kursu z otwartym umysłem, otwartym sercem. Może dzisiaj jesteś osobą wierzącą, może nie jesteś, może jesteś religijną, może nie jesteś. To nie jest ważne. Jeżeli jesteś człowiekiem, który szuka spełnienia, sukcesu prawdziwego, zadowolenia i radości, radości z powrotem do Twojego życia, to jest miejsce, gdzie to wszystko odnajdziesz. Ten kurs pokaże Ci, dlaczego to jest tak ważne. Pokażę Ci, co na ten temat mówi Biblia, której ogromnie ufam. Ułożę to wszystko w całość, a potem zabiorę Ciebie w dalszą podróż. Jeżeli oczywiście zdecydujesz, że chcesz. Jeżeli oczywiście zdecydujesz, że to ma sens. A dlaczego to jest dla mnie tak ważne? Ponieważ sama w 2008 roku obudziłam się któregoś poranka. Może Ci się to kiedyś zdarzyło, a może nie. Mi się zdarzyło, że mimo tego, że miałam sukces, byłam wtedy najmłodszą, starszą dyrektor w krajach nadbałtyckich w jednej z międzynarodowych organizacji. Dążyłam do tego przez lata. Jeździłam pięknym Mercedesem CLK. Podróżowałam w różne kraje, gdzie byłam zapraszana, żeby przemawiać do ludzi, występować i szkolić ich, jak osiągać sukcesy, które osiągałam. Mimo tego, że miałam narzeczonego, mimo tego, że miałam fajne zarobki i to wszystko, co świat nazywa sukcesem, obudziłam się tego dnia w 2008 roku. Otworzyłam oczy i ja pamiętam, że ja nie chciałam wstać z łóżka. Otwieram oczy, jest dzień i do mojej głowy przychodzi myśl, ale po co? Po co ja mam wstawać? Jaki to ma sens? Wydawało mi się, że mogę od tamtego dnia do przodu wyrecytować Ci całe swoje życie. Że teraz będę zarabiać więcej, wyjdę za mąż, dzięki Bogu urodzę dzieci, tu, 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 potem przejdę emeryturę, może nie przejdę, okej, kupię sobie jeszcze lepszy samochód, może potem dom, może większy dom. I to po prostu zaczęło mnie frustrować i po raz pierwszy w życiu poczułam kompletny brak nieszczęścia, nie uniesienia, nie ekscytacji, tylko brak radości. Brak radości do działania, brak radości do robienia czegoś, brak radości dążenia do czegoś, bo nie widziałam w tym sensu.
Dla mnie to było przerażające. W 2008 roku zaczęła się moja droga odzyskiwania Taisji, którą gdzieś straciłam po drodze. Odzyskiwanie i rozumienia tego, kim ja tak naprawdę jestem, jakie są moje talenty, jakie są moje prawdziwe wartości. Nie te, które narzuca nam świat, tylko te, które są ważne dla mnie, dla ciebie. Te wartości, które jeżeli ktoś ci zabierze, to ty już nie będziesz ty. One definiują to, kim dzisiaj jesteś. I jeżeli zaczynasz je w swoim życiu lekceważyć, wtedy radość mówi bye bye i zaczyna znikać z naszego życia. Bo jak można się radować, jeżeli, jak jest napisane piękne w Biblii, przez lata nie rozumiałam tego cytatu. Co ci z tego, że cały świat pozyskasz, jeżeli duszę swoją stracisz? To nie chodzi o grzech, zapomnij o tym. Wszystko, o czym tu opowiadam, nie ma nic wspólnego z grzechami i tego typu rzeczami. To chodzi o to, że tam jest powiedziane do ciebie, pilnuj swojej duszy, czyli czego? Tego, kim naprawdę jesteś, swoich talentów, swoich wartości, swojego tego czegoś, co powoduje, że Paweł jest Pawłem, Kasia jest Kasią, Julia jest Julią, a Taisja jest Taisją. W momencie, kiedy to stracisz, co ci z tego, że pozyskasz świat, jeżeli w tym świecie już nie ma ciebie? Ma to sens? Dla mnie miało ogromny. I kiedy to zrozumiałam, moje jedyne pytanie było: okej, jeżeli ty w tej księdze mówisz do mnie, że ja mam jakieś talenty, a mówię o tym przypowieść o talentach, jeżeli ty mówisz do mnie i pokażę wam to w lekcjach następnych, że masz dla mnie plan i że ten plan zaprowadzi mnie do spełnienia i sukcesu i że ty de facto chcesz, żebym ja ten sukces miała, o czym dzisiaj nie do końca się mówi właśnie w różnych instytucjach, pokaż mi to. Pokaż mi to, ja chcę to wiedzieć, ja chcę nauczyć się. I przez 12 lat szłam do tego od 2008 roku, no już niedługo 13, tak? Do dzisiaj, zbierając najlepsze know-how z całego świata. Całe know-how Instytutu Gallupa na temat zaangażowania, na temat well-being, na temat pracy mózgu, na temat talentów, na temat pracy z dziećmi. Mam chyba 5 certyfikatów Instytutu Gallupa. Pracy z Barrett Value Center, czyli wszystko o wartościach. Człowiek Richard Barrett, który spędził całe swoje życie na badaniu wartości ludzi, których są setki, nie 3 czy 4. Jestem ich akredytowanym trenerem, certyfikowanym, używam tych narzędzi. The Good Test, narzędzie talentów duchowych. Wszystko, wszystko, neurologia mózgu, jak działa fizyka kwantowa. Zebrałam wszystko, co tylko jest możliwe w łączności z Biblią i duchowością, szukając tego, gdzie nauka spotyka się z tym, co mówi wiara, czyli gdzie ciało spotyka się z duchem i uszczęśliwia umysł, łącząc to razem, żeby tworzyć kursy, do których Cię serdecznie zapraszam. I wierzę, że teraz poznaliśmy się odrobinkę bardziej. I teraz będziesz mogła czy mógł podjąć świadomą decyzję, czy chcesz iść dalszą podróż z Taisją Laudy, z Fundacją Genius Life, Ja wierzę, że Twoje życie jest po to, żeby świecić. Że w Twoim życiu masz niesamowite właśnie narzędzia, które nazywają się talentami. Że tak jak powiedziałam, na Twoje życie jest fenomenalny plan i wizja. I jesteś stworzona czy stworzony, żeby każdego dnia, każdego dnia czuć radość, miłość, spokój, dobroć i z poziomu tych uczuć tworzyć piękno dookoła Ciebie, tworzyć swoje wizje, tworzyć miłość, tworzyć firmę może, o której marzysz, tworzyć pracę, pracować tam na poziomie tych uczuć, tworzyć przyjaźnie, tworzyć rodzinę. Wtedy nawet nie mówię o zdrowiu, bo takie osoby mają niesamowite zdrowie, bo w zdrowym ciele zdrowy duch, ale ze zdrowym duchem zdrowe ciało. Także mam nadzieję, że teraz rozumiesz bardziej where I'm coming from, skąd przychodzę, jaki jest mój background, jaki jest kontekst tego, do czego Ciebie zapraszam. Jeszcze raz dziękuję Ci za zaufanie. Otwórz swoje serce, otwórz swój umysł, wyrzuć wszystkie etykiety, filtry za okno na te parę lekcji, do których Cię zapraszam. I po prostu pozwól się ponieść, pofrunąć i proszę, komentuj, pisz, co sądzisz, co Ci się spodobało, jakie może masz pytanie, może czegoś nie rozumiesz, może z czymś się nie zgadzasz. Pisz do mnie. Ja odpisuję na Wasze komentarze, będę odpisywać, odpowiadać i życzę Ci spełnionego, radosnego życia. Pozdrawiam z Auckland, Nowej Zelandii, Taisja Laudy. Dzięki.